Witam, moi drodzy. Mam na imię Lena, jesteście na kanale Zrobione Ręcznie OLM. Jak zwykle proponuję Wam do zrobienia różne rzeczy, które macie pod ręką, przerobić i ozdobić, żeby dało nam to przyjemność, żeby dało nam satysfakcję z tego, co robimy. Czasami nieużywane rzeczy leżą i czekają na swoją kolej. Dziewczyny, tak jak obiecałam któryś raz pokazać, jak ja farbuję rzeczy herbatą. I dzisiaj właśnie to robię. Tutaj właśnie już garnek nastawiony, wody gdzieś tak, no ja nie wiem ile tam litrów, może z 5 litrów wody. Na to dam 3 łyżki soli i z 20 torebek herbaty. Musi to się pogotować 10-15 minut, później herbatę wezmę i tą bluzkę, o której już wspominałam, że ją przefarbuję i postanowiłam, że ją przefarbuję. Tylko żeby ją włożyć później do tej herbaty, musi być mokre, więc zanim my włożymy to do herbaty, musimy to namoczyć, odsączyć i później mokrym włożyć do herbaty. Więc na razie herbata się gotuje i później pokażę, czym to się wszystko skończy. No i herbatkę już wywaliłam, wyrzuciłam. Tutaj jest herbata zrobiona z solą, tak jak mówiłam, sól i herbata. I teraz to, co chcemy pofarbować, to musi być mokre. Powtarzam się jeszcze raz, to jest bardzo ważne. I teraz wkładamy do tego garku. Przedtem zrobiłam test papierem kuchennym, żeby widzieć, jaka odcień będzie. No mi pasuje, wszystko jest dobrze. I teraz zostawiamy, zależy oczywiście jaki chcecie uzyskać efekt, jaki odcień. Ale ciemny niby nie będzie nigdy, więc nie ma co się bać. Tak zostawiamy na godzinkę, półtorej. Po tym czasie zobaczymy, co będzie. Jeżeli nie jest efekt taki jak trzeba, to można nawet na noc. Jeżeli materiał jest taki, wchłania ładnie ten kolor tej herbaty, to można nawet na noc zostawić, to też nic się nie stanie. Przykryć i zostawić na kilka godzin. Na razie zostawiam na półtorej godziny.
Dziewczyny, bardzo dziękuję Wam za to, że oglądacie moje wideo, za to, że lajkujecie, za Wasze komentarze, za Wasze opinie. Także do następnego zobaczenia. Zapraszam ponownie i życzę Wam dużo, dużo szczęścia. Pa, pa, moje dziewczyny, pa, pa.